Hej, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Wiem, że przyciągnął was tutaj tytuł, bo chcecie wiedzieć, jak szybko sprzedawać skiny do C S G O i pokażę wam to, ale żeby sprzedać jakieś skiny do C S G O, to będę musiał otworzyć sobie parę skrzynek. Będziecie też pytali pewnie, co się stało z tymi kosami z poprzedniego konkursu albo z tą kosą, więc stwierdziłem, że lepiej będzie rozdać kilka mniejszych kos, więc pokazuję wam to teraz na ekranie, żeby nie było, że nie rozdawałem albo że konkurs był ustawiony. Ale dobra, to widzieliście, więc przejdziemy sobie do otwierania skrzynek, a później pokażę wam, gdzie te skiny i tak dalej sprzedać. Mam tutaj, moi drodzy, dziesięć kluczy do skrzyni Gamma dwa. Nie wiem, co mi poleci, nie mam bladego pojęcia, bo tak naprawdę przygotowałem się na otwieranie takie o, po prostu skinów. E, takiego otwierania zwykłego, bez wcześniejszego nawet przygotowania, bo dawno nawet nie otwierałem żadnych skrzynek, to przy okazji sobie popatrzycie, jak ktoś wydaje pieniądze, a przecież to lubicie. No, więc jeżeli będziecie chcieli, żeby na przykład część z tych skinów trafiła do was, to zostawcie łapkę w górę, nie wiem, tam dajmy na to pięć tysięcy łapek w górę, to nie jest jakiś duży próg i wasz trade U R L. Jak tyle będzie wszystkiego, to spokojnie wam te wszystkie skiny powysyłam, a niewielką ilość tutaj sprzedam, żeby było na potrzeby filmu, żebym pokazał wam, jak na skin cashu można sobie szybko zarobić. I wcale nie jakimś dużym kosztem, bo normalnie dostajecie hajs na przykład na PayPala. Póki co cztery skrzynie otworzyłem takim rzutem, takim o, lekkim i nic się nie stało, więc zastanawiam się, czy cokolwiek jeszcze dobrego nam poleci, bo nie chcę ukrywać, ale wydałem na ten opening ponad sto złotych, więc fajnie by było, gdyby coś dobrego poleciało, no ale bywa, trudno. Dobra, lecimy, zobaczymy. No może coś chociaż fioletowego, jakby czerwonego wypadło, to już by było lepiej. No tak wiecie, coś by wam fajnego poleciało. I tutaj przynajmniej widzicie realizm, że Gaben nie za bardzo lubi dawać od siebie jakiekolwiek skiny. Może chociaż tego Digla, no o. Dobra, Desert Eagle w StatTraku. To jest już coś tam nieco lepiej. Dobra, jeszcze tylko trzy skrzynki, więc jako tako niewiele. Zobaczymy nam tutaj, co nam za chwilę wyleci. O, mamy Auga w StatTraku. To już będziecie mogli zgarnąć. Nie wiem, ile to jest warte, ale wygląda całkiem spoko, myślę. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. Zaraz zobaczymy, może tak na samym końcu będzie kosa, jak ładnie poprosimy. Znowu Desert Eagle w StatTraku. Tak jest. No, końcówka tutaj nieco troszkę lepsza. I uwaga, ostatnia skrzynka. Moi drodzy, ostatnia skrzyneczka. W ogóle jeszcze nigdy mi nie poleciała kosa, jak otwierałem skrzynię, więc tak słabo.
No tutaj nic nie trafiliśmy, więc zobaczmy nasz ekwipunek. No nie wygląda to jakoś super powalająco, więc tak słabo. Jeszcze tutaj dwie kosy czekają na odebranie przez osoby, więc mam nadzieję, że osoby, które zostawiły trade U R L-a pod poprzednim filmem z otwierania, tam betowania, czy co to tam było, to niech sobie zobaczą, czy nie dostały czasem przypadkiem oferty ode mnie. Ale dobra, no mamy te skiny i co z nimi zrobić? Okej, moi drodzy, jesteśmy na Skin Cashu, bo właśnie tutaj będziemy sprzedawać nasze itemy. Oczywiście stronka jest na przykład po polsku, więc możemy sobie zmienić i za chwilę nam tutaj się wszystko załaduje. Generalnie polega to na tym, że mamy skiny, które normalnie możemy sobie sprzedawać i możemy je wypłacić na PayPala czy na jakiekolwiek inne rzeczy. Jeżeli osoby z poprzedniego odcinka nie odbiorą tych kos, które jeszcze mi zostały w ekwipunku, to zostawcie trade U R L-a waszego, to być może jak ktoś będzie chętny, to jeszcze podeślę do was. Ale do, dobra, dajmy na to. Mamy tutaj, nie wiem, skina tego P dziewięćdziesiąt za trzydzieści sześć centów i dodamy sobie jeszcze dolarka, bo minimalna wypłata to chyba dolar. No i mamy tutaj miejsce, gdzie chcemy otrzymać pieniądze. Zaznaczmy sobie, że na PayPala i wpiszę mój adres e-mail. Dobra, mamy dolara trzydzieści trzy, więc klikamy otrzymaj pieniądze. Teraz ten proces będzie weryfikowany. Oczywiście my będziemy musieli wejść na Steama, żeby wysłać botowi dany inwentarz. Tak jak właśnie tutaj to widzimy, więc klikamy odpowiedz na ofertę, akceptujemy to, klikamy tak, to jest prezent, akceptujemy wymianę. No i wszystko poszło. A, jeszcze zapomniałem, że trzeba na telefonie akceptować, jak się ma Steam Guarda, bo przecież to nie przejdzie, więc akceptujemy jeszcze na telefonie. Zrobione. Wymiana została zaakceptowana, tak jak widzicie tutaj na stronie. O, widzicie, mamy też komunikat, że moje skórki zostały wysłane. Teraz wystarczy, że poczekamy na informację o wypłaceniu hajsu. Żeby nie było, na moim PayPalu jest teraz zero złotych. Za chwilę odświeżę i zobaczymy, czy to się zmieni. No i proszę bardzo, mamy hura, oferta została zaakceptowana, a na moim PayPalu, proszę bardzo, dolar trzydzieści trzy, dokładnie pięć złotych. Więc jeżeli chcecie szybko wypłacać skiny, to już chyba myślę, że wiecie, z jakiej strony możecie skorzystać. Wszystko znajdziecie w opisie. Jeżeli coś będzie nie tak ze stroną, to możecie do mnie pisać śmiało, zarówno na maila, jak i na fanpage'u. Ewentualnie jak coś będzie nie tak, to spróbujemy tą sytuację wyjaśnić. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę i trade U R L-a waszego, jeżeli chcecie otrzymać część z tych skinów albo kosę, jeżeli tamci nie odbiorą. Tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia, komentował żiżej. Cześć.